Oni przybyli do naszego Pana Jezusa. Zobacz, leży tam pod choinką.
Wejdź, dziecko, do swego pokoju.
Proszę się nie denerwować. Zaraz opuścimy to mieszkanie. Ale zanim to uczynimy, pozwolimy złożyć Państwu dary, które przynieśliśmy ze sobą.
Dary? Chyba pan sobie żartuje. Czy wyglądamy na takich, którzy potrzebują jałmużny? Proszę nas nie obrażać.
Chyba państwo bardziej ich potrzebujecie niż ktokolwiek inny w tej okolicy.
Proszę się rozejrzeć, czego według państwa może nam brakować. Mam pokazać samochód? Stan konta? To jeszcze, żeby państwo zrozumieli, że tracę tu swój czas.
Rozejrzeliśmy się dokładnie. Brakuje tu miłości i wiary. Zbawiciel wybrał państwa dom na miejsce swych narodzin. Pan, w niego wierzę, ale tylko jako postać historyczną. Proszę więc przyjąć od nas dar wiary, który pozwoli uwierzyć w jego rzeczywistą obecność tu i teraz.
Proszę przyjąć także dar miłości, aby nigdy nie zabrakło jej w waszym domu, zarówno dla bliskich, jak i dla każdego, kto zapuka do waszych drzwi.
Brakuje tu też zaufania do drugiego człowieka. Odprawił pan żebraka, potraktował jak oszusta, a on był chory i głodny. Nie otrzymał nawet kawałka chleba. Proszę, oto cały bochenek. Jeżeli jeszcze kiedykolwiek ktoś potrzebujący zapuka do waszych drzwi, podzielcie się z nim tym chlebem. Zapamiętajcie także, że jeżeli cokolwiek czyni się drugiemu człowiekowi, to czyni się to samemu Jezusowi.
Przyjmijcie te dary, a one pozwolą z waszego domu uczynić miejsce, gdzie zapanuje szczęście i miłość, miejsce królowania Pana Jezusa.
Edwardzie, jest mi wstyd, że potrzebowaliśmy aż takiego wigilijnego wstrząsu, żeby, że potrzebowaliśmy tak dużo, żeby zrozumieć, że w życiu tak naprawdę liczy się tylko miłość.
Mamusiu, tatusiu, ci panowie też poszli do naszych sąsiadów. Tam też chyba narodził się Jezus.
I narodzi się w jeszcze wielu takich domach. To dobrze.
Ktoś pukał do drzwi naszych, aleśmy nie słyszeli. Ledwie starczyło czasu opłatkiem się podzielić. Ktoś odszedł z naszych domów, wędruje, puka dalej, a my dla nieznajomych stawiamy biały talerz.
Takeśmy się śpieszyli, kłócili i cieszyli, że wszystko pogubili w tej najważniejszej chwili. Życzymy najlepszego, opłatek każdy kruszy i nikt nie wie dlaczego samotność mamy w duszy.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Ja do ciebie, mały Jezu, muszę znaleźć drogę. Gdzie ty mieszkasz, kto mi powie, w Gdańsku czy w Krakowie? Lali, lali, le, gdzie ty mieszkasz, gdzie? Lali, lali, li, powiedz mi. Słucham, jak mój zegar mruczy, lecz nic nie rozumiem. Może jesteś, mały Jezu, gdzieś w ulicznym tłumie. Lali, lali, le, gdzie ty mieszkasz, gdzie? Lali, lali, li, powiedz mi. Może jesteś tuż za oknem, gdzie bielutkie listki. Może się zapytam mamy, mama wie o wszystkim. Lali, lali, le, mama wszystko wie. Lali, lali, li, powie mi. Wiem już dobrze, mały Jezu, gdzie mieszkanie twoje. Tam w Betlejem dawno.